Pochwalony Jezus Chrystus, kolejny dzień naszego życia. Wstajemy, wznieśmy od razu oczy ku niebu, bo Bóg chce, żebyśmy byli radośni. Bóg chce, żebyśmy byli pełni entuzjazmu i mocy ducha. Mamy dzisiaj długą Ewangelię, która mówi o niemiłosiernym słudze. Sługa był winny coś drugiemu słudze i oni między sobą mieli problem. Ale gdy poprosił króla, żeby mu darował większy dług, to mu król darował. I już był wolny wobec tego wszystkiego. A potem wraca do swojego sługi i nie chce mu darować. To są takie nasze postawy, kiedy idziemy do konfesjonału, prosimy o miłosierdzie, Bóg nam odpuszcza, a potem idziemy do ludzi, do współbraci i nie chcemy im odpuścić. Sytuacja, która, jak Bóg pokazuje, jest okrutna i wyniszczająca wszystko. Ewangelia kończy się słowami: podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. To są tak mocne słowa, które mówią, nawet spowiedź was nie usprawiedliwia. Jeżeli otrzymuję miłosierdzie w konfesjonale, a potem nie jestem w stanie życzliwie spojrzeć na mojego brata, to ta spowiedź, jeżeli myślimy, że to nam załatwi sprawę, to Pan Jezus nam mówi, nie załatwi sprawy. Nie załatwi sprawy miłosierdzia. Każdy z nas ma mieć wolne serce. Nie możemy pozwolić na to, żeby nasze serce było przesiąknięte nienawiścią, żebyśmy się zatrzymywali w więzieniu jakiejś nienawiści, jakiejś zemsty, gniewu. To są rzeczy, które nas oddzielają, blokują na Boga. W momencie, kiedy nie przebaczam komuś, to tak naprawdę ja się oddzielam od Boga. Warto na to popatrzeć. Możesz sobie postawić swoich nieprzyjaciół, osoby, których nie lubisz, które cię zniszczyły w życiu, które cię oskarżają, które ci wyrządzają krzywdę, mówią fałszywie źle na ciebie. Są tacy ludzie. Każdy z nas ma takich ludzi. Ale jakie mamy wobec nich serce? Czy gdybym taką osobę spotkał, mogę ją przytulić? Czy mogę podjąć z nią jakąś wspólną pracę? To jest pytanie do każdego z nas, bez wyjątku, do mnie również. I w momencie, kiedy powiem Panu Bogu nie, nie jestem zdolny do przytulenia takiej osoby, do uśmiechnięcia się do niej, to znaczy, że jestem w więzieniu braku miłosierdzia. I na to nie możemy pozwolić. To trzeba oczywiście rozróżnić od grzechu. To nie znaczy, że z tą osobą dalej mamy wchodzić w jakiś grzech, czy w knucie czegoś, czy w jakąś złość, jakieś złe plany. Tylko serce wolne. Czymś innym jest dochodzenie sprawiedliwości, czymś innym jest, że po wojnie trzeba dochodzić czegoś, a czymś innym jest, że mam serce zamknięte. Zadbaj o wolne serce.
Przejrzyste. I na to wam błogosławię. Zmagajmy się z tym nawet codziennie. Nie możemy być w więzieniu braku miłosierdzia. Błogosławię wam w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Życzę wam pięknego dnia. Pięknego to znaczy, niech wszystko będzie w Bogu, pełne słońca. I te dwa utwory, Mocnych w Duchu, które są tutaj, niech nas uśmiechną, niech sprawią, że zabłyśnie w nas radość, która przenika do głębi serca. Do zobaczenia.